Witajcie kochani. E, wróciłam dzisiaj z pracy, już jest godzina siedemnasta. Byłam na spacerze też, e, byłam w Rossmannie dzisiaj, e, byłam w Edece też, kupiłam sery, bo ja kupuję zazwyczaj sery. E, kupiłam chlebek w, pie- w piekarni, chociaż staram się tego chleba jak najmniej jeść, ale słuchajcie, no nie potrafię z tego chleba w ogóle zrezygnować, no ale mniejsze o to. I kupiłam sobie takie pomarańcze, którym się ostatnio zajadam, to są Blut Orangen, czyli krwiste pomarańcze, takie czerwone. One są soczyste, słociutkie, uwielbiam je. Mm. Fenomenalne, pyszne. No i oczywiście cały czas liczę kroki, bo jak, jak zjem za dużo tego chleba, no to mówię, no to muszę co najmniej dziesięć tysięcy kroków zrobić. Co najmniej. Robię tak piętnaście, czasami dwadzieścia, ale teraz jest za zimno, bo u nas co prawda już śniegu nie ma, ale, ale jest mroź, mroźno. Nie jest tak bardzo mroźno, bo w dzień to tak jest może minus jeden, a może nawet zero, ale w nocy ta temperatura spada do minus pięciu. No to wiecie, my już, ja się odzwyczaiłam już od takich mrozów i tutaj mam znajomych, którzy koniecznie chcą jechać na narty. Ja kiedyś, wiecie, dwa razy mi nie, nie było trzeba powtarzać, żeby jechać na narty. No ale teraz, teraz to się tak eh, boję. A wiecie czemu? Bo nie ćwiczę. Nie ćwiczę, wiecie, tak, nie jestem rozciągnięta, e, nie chce mi się ćwiczyć. Staram się tą jogę ćwiczyć, ale wiecie, jak ja przychodzę z pracy, ja tam ciężko nie pracuję może, ale już sama obecność tam parę godzin, parę godzin mam wyjazdów do klientów, więc to wszystko powoduje, że ja jak przyjeżdżam z pracy, to już nie mam ochoty na jogę i to jest bardzo, ale to bardzo niedobre, bo wtedy właśnie trzeba się zmuszać do tej jogi. No dzisiaj byłam po zakupy, więc pobiegałam trochę. No jeszcze chcę spróbować jogę. Teraz wzięłam tutaj, to mam taki, jak gdybym to jest moja pracownia, gdzie sobie sama tutaj mogę być. Jest cieplutko bardzo. Jestem na górze mojego domu. Tam na tym stole mam, maluję teraz, maluję obrazy, bo mam na to ochotę. Tam z tyłu mam Thermomixa, więc sobie ostatnio robiłam jakieś takie drożdżówki z serem, ale już ich nie będę robiła. One są za dobre, absolutnie żadnych pączków. Dla mnie tłusty czwartek nie istnieje. Ja może uda mi się rzeczywiście wyjechać w te góry, bo jak już się jedzie na narty, to naprawdę zapomina się o tym jedzeniu. To znaczy ja potrafię tak się zmęczyć na tych nartach, że tak od godziny dziewiątej do dwunastej to zjeżdżam na nartach, potem jadę do hotelu i tak do godziny osiemnastej śpię, śpię. <laughs> Tak mi się świetnie śpi, wiecie, po takich y, dobrych czterech godzinach pobytu na takim rześkim powietrzu to się spać. To to wiecie, człowiek jest taki wyczerpany, potem wstaje i najczęściej tam od godziny dziewiętnastej do dwudziestej drugiej jest jakaś taka coś jak dyskoteka, tańce. To wiecie, tam idę, w zależności od tego, kto tam jest, najczęściej jest pełno ludzi, pełno tych wszystkich, którzy się nazjeżdżają do różnych, do hot-, nie tylko do jednego hotelu, ale z tych wszystkich hoteli przychodzą ludzie do naszego hotelu. Ja akurat mieszkam w tym hotelu, gdzie jest taka sala i w tej sali organizowane są codziennie, słuchajcie, codziennie jakieś imprezy. Takie naprawdę z, potań-, z tańczeniem i w ogóle. I tak jak mi się nie chce wychodzić, bo ja muszę wyjść ze swojego hotelu, żeby przejść na tą salę, bo wiem, że tam jest zimno, tam będzie tak zimno, no to słuchajcie, ja jak cały czas tańczę, a tańczę, wiecie, ze względu, żeby się po prostu rozruszać, pobawić, jest fenomenalnie. I e, tam jest tak gorąco potem, że człowiek się, wiecie, w jakiejś koszulince tam bywam, cieniutkiej, bo no, człowiek jest tak spocony, tam cudownie jest. I najczęściej tam uwielbiam jeść pstrągi z warzywami, takie pstrągi pieczone na warzywach. Piłam też zawsze piwko, ale wiem, że piwo ma bardzo dużo kalorii, więc teraz już nie będzie żadnego piwa, tylko będzie jakaś woda do tego. Ale ten pstrąg z tymi warzywami to na pewno w górach będzie wchodził. No i bardzo lubię sobie czytać jeszcze wieczorem jakieś książki. Teraz wzięłam w obrót księgi Jakubowe, Jakubowe księgi. No, księgi Jakub-, Jakubowe Olgi Tokarczuk. Uwielbiam, uwielbiam. Ja już przeczytałam, to, to jest taka, zobaczcie, to jest taka ogromna cegła. To jest ogromna cegła. Ale powiem Wam, że ona jak gdyby składa się z, z trzech, chyba z, z trzech albo z czterech wątków. Z trzech chyba, które tam potem się łączą. Dwa czyta się jednym tchem. Po prostu jak gdyby połowę tej książki czytacie jednym tchem. A nad drugą połową to już trzeba się tak zastanawiać, bo tam są takie detale, ale pomimo wszystko są no, No cudownie, to wszystko jest opisane. Wy czujecie się w pewnym momencie, utożsamiacie się z niektórymi osobami, jak gdyby te osoby są wam po prostu bliskie. Niektórych po prostu nie lubicie, z niektórymi się totalnie utożsamiacie. Naprawdę Olga Tokarczyk, Tokarczuk, Tokarczuk świetnie, no, no, Nobla by nie dostała, gdyby tak świetnie nie pisała. Uwielbiam, uwielbiam właśnie zimą czytać te książki, bo te dwa takie e, wątki są takie właśnie fajne na zimę, takie otulające, takie, no że, że nie tylko wy macie tak zimno, ale i tutaj też są ogromne mrozy opisane i to jeszcze, co się dzieje na tych mrozach. Tam jest też dużo o kobietach, dużo też jest też historii Żydów, Polaków, yy, Turków. No taka, wiecie, multikulti tutaj jest yy, ta cała, te całe wydarzenia. Ale czyta się genialnie. Pomimo że to jest taka cegła, to niech was to nie odstrasza, bo jak zaczniecie to czytać, to naprawdę ciężko się od tego oderwać. Ja raz przeczytałam, a ze względu na ten trzeci wątek, który ma tak dużo, tak dużo w sobie detali, tam trzeba zastanawiać się, um, trzeba mieć taką umiejętność zapamiętywania tych różnych wydarzeń, które były na początku, potem gdzieś tam w środku się pojawiają, jak gdyby jest dalszy ciąg tych wydarzeń, bo ona to tak pisze, wiecie, pisze coś tam, coś tam, potem jest kolejny wątek i wy już jesteście jak gdyby w innym świecie. Potem jest trzeci wątek, gdzie wy jesteście jeszcze w innym świecie. I potem znowu jest ten pierwszy wątek, potem jest drugi i tak, taka przeplatanka jest. Ale to jest genialne, naprawdę się świetnie to czyta. No, piję sobie wodę, dużo staram się pić wody. Ostatnio były te drożdżówki z serem, ale już nie będzie żadnego pieczenia, żadnych drożdżówek. Teraz to ja przechodzę na sery. Sery też mają dużo tłuszczu w sobie, więc już ten tłuszcz mi wystarcza. I minimalnie pieczywo. Jajka oczywiście idą w ruch. Bardzo lubię brukselki, paprykę, pomidorki, ogórki, cebula, czosnek. Tym to jest moje główne jedzenie teraz. Jakaś gorąca herbatka, czy no kawę piję, bo jak pracuję, to jednak, nie wiem, za bardzo się przyzwyczaiłam do tej kawy. Podejrzewam, że wiecie, jakbym się tak, tak ścisnęła, że nie, żadnej kawy dzisiaj nie będzie, to pewnie dałabym radę. No ale ja tak bardziej na luzie podchodzę do tego, bo y, ja uważam też tak, że jak się coś tak bardzo, ale to bardzo chce, to lepiej jednak to wypić czy zjeść, niż sobie odmawiać i potem, wiecie, chodzić tak, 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 taki Mm, no wiecie, jak sobie coś odmówicie i wam cały czas tego brakuje, cały czas o tym myślicie, to to nie jest dobre dla waszego zdrowia. To już jak tak jest, to znaczy, że organizm tego potrzebuje i po prostu, no, tylko w mniejszych ilościach. Tak jak ja zjadam te, te drożdżówki, one były przepyszne, no to ja teraz staram się dużo ćwiczyć, chodzić, ćwiczyć. Yy, po zakupy idę sobie na piechotę zamiast samochodem podjechać. Nie mam daleko, no ale wiecie, tak to takie kuszące jest, bo potem z tymi zakupami iść. No ale ja tak robię, wiecie, tak robię na przykład zakupy grubsze, to robię raz w tygodniu i tam wtedy idzie sto do stu pięćdziesięciu euro w zależności od tego, co kupuję. Ale codziennie coś mi tam jest potrzebne, czy nie wiem, czy jakiegoś pomidora, czy pomarańcza, czy coś tam i wiecie, summa summarum to dziennie, jak tam wejdę do sklepu, to nie wychodzę, jak nie zapłacę <laughs> około dziesięć euro. No, to tak jest, ale my jesteśmy, wiecie, we dwójkę, dla naszej dwójki. Volker podejrzewam, że tam w pracy sobie jeszcze kupuje coś tam do jedzenia. Ja sobie też czasami kupuję. Mamy fajny bufet, gdzie możemy i obiady kupić, i na śniadanie. Ja tam często kupuję jakieś śniadania, no bo nie chce mi się w ogóle tego śniadania robić ze sobą. A oni mają takie tam pyszne rzeczy na to śniadanie, więc śniadanko sobie raczej tam kupuję, jemy sobie z dziewczynami, pijemy kawkę razem. No i właśnie, i tutaj to jest to, że wtedy nie zastanawiamy się, czy to jest zdrowe, czy niezdrowe, tylko automatycznie to wszystko robimy. No bo wmawiamy sobie, że bez tego nie będzie energii. A to trochę takie, wiecie, złudne jest, bo i bez kawy byłaby energia. Wodę po- powinniśmy pić, jak najwięcej wody. <laughs> Ja nie lubię tak wody, chociaż ta woda jest, lubię taką mało gazowaną wodę, ale uwielbiam te pomarańcze, do tego sobie jem. Mm. Pyszne. Te pomarańcze są dla mnie przepyszne. No i co jeszcze Wam chcę powiedzieć, że trochę się boję jechać na te narty, bo już słyszy się o wielu kontuzjach. Um, no ale co, ale ciągnie mnie, bo to jest przepiękne. W ogóle ten śnieg, na tych wyciągach jeździć. Uwielbiam jeździć na narty do Polski też, ale w Niemczech, czy w Austrii, czy we Włoszech, czy we Francji uwielbiam też, tylko to już jest związane mm, No inaczej jest w Polsce, a inaczej tutaj na zachodzie. Tutaj na zachodzie wszędzie jest podobnie. Natomiast w Polsce jest tak, że jak ja siadam sobie na taki wyciąg krzes-, krzesełkowy, no to zanim ja dojadę na górę i na przykład ja jadę z Folkerem, czy z moim synem, czy z koleżanką, no to, dwa, bo te wyciągi są cztero, mają cztery siedzenia, najczęściej podgrzewane i z takim daszkiem, wiecie, z taką pleksą. Różowo wtedy widać świat na różowo, nawet jak pada, to jest pięknie różowo przez tą pleksę. No jak jestem w Polsce, to zanim zajedziemy tam na szczyt góry, no to od tych dwóch osób dowiaduję się wszystkiego, i rady, i gdzie zjeść, gdzie dobre pierogi, i gdzie zabawić się można fajnie. I za to uwielbiam Polskę. W ogóle uważam, że jak się mieszka za granicą, to Polacy, którzy mieszkają za granicą, gdziekolwiek by nie mieszkali i jak mają okazję jechać do Polski, to naprawdę już yy, <laughs> nie... Jak mają wybór, to najczęściej wybierają Polskę, no bo to jest przynajmniej w tym momencie, przynajmniej jest okazja, żeby tą Polskę odwiedzić. Ja tak mam przynajmniej, ale też dużo Polaków tak ma. No i co jeszcze? No postaram się zaraz jeszcze poćwiczyć. W pracy mamy, słuchajcie, no niesamowicie się dzieje, dużo pracy, w ogóle dużo zmian, bo mamy teraz taką młodą szefową, z którą ja się coraz bardziej dogaduję, ale ona mi narzuca, wiecie, ona mi mówi, jak e, osiągać cele, żeby one były, e, żeby szybciej i te cele były bardziej efekto, efektywne, efektywne, żeby lepszy efekt był, no to oni nam narzucają teraz metody, którymi my musimy się posługiwać. No ale ja sobie to przemyślałam i uważam, że część z tych metod wezmę, a część po prostu zostawię, bo te metody dla mnie się dużo lepiej sprawdzają niż te, które moja szefowa mi narzuca. Więc zobaczymy, zobaczymy jak to będzie, ale generalnie fajna babeczka, ona jest taka konkretna, wiecie. Ym, fajnie jest, fajnie jest, myślałam, że będzie gorzej, ale z dziewczynami dzisiaj przedyskutowałyśmy parę takich naszych spornych tematów. No i doszłyśmy do pewnych wniosków, które tam będziemy wdrażać. Więc y, dzieje się, ale dużo pracy jest. Ogólnie jest dużo pracy i y, słyszę, że w ogóle są osoby, Polacy, którzy, y, których celem jest właśnie jak gdyby taka nienawiść, sianie jakiejś takiej propagandy, żeby tych Polaków na tych Niemców, że wiecie, oni się posługują takim językiem, że jak będzie, że w Niemczech przemysł pada, w Niemczech już w ogóle generalnie nie ma pracy, ludzie są wyrzucani z pracy, to wszystko to jest w ogóle Wiecie, ja tutaj mieszkam, pytam się mojego męża, czy on zna taką sytuację, żeby ktoś był wyrzucony z pracy, czy on czuje w ogóle jako Niemiec, jako naukowiec, który pracuje w firmie naukowej. Pytam się mojego szwagra, który w innej firmie, w firmie pracuje, czy coś takiego. Mojej szwagierki, generalnie wszystkich tutaj brata, bratanice, bo to brata dzieci, mojego męża brata dzieci, którzy też już pracują. Wszyscy pytamy się, oni mają bardzo wysokie pozycje, wszyscy są bardzo zadowoleni i ja uważam, że w Niemczech standard życia i e, praca się nie zmieniła. Tutaj w tym, w tym zakresie, w którym my pracujemy, to jest jeszcze więcej pracy mamy, jeszcze więcej, no ale automatycznie też podnoszone są nasze e, zarobki. Także, no a jak my mamy dom, no to stałe opłaty mamy, więc my wiemy, ile zapłacimy. Gazu mamy full, bo ten dom jest opalany na gaz, mamy ogromny piec w piwnicy, dom jest bardzo dobrze, my mamy dom bardzo dobrze ocieplony, więc w domu jest wręcz za ciepło. Ja podkrę- podkręcam te grzejniki w, w ogóle w sypialni, to generalnie w dzień sobie tak palę, żeby nie było takiego zimna, ale w nocy mam podkręcone grzejniki i jest super. Ja nie potrafię tak spać w takim gorącym pomieszczeniu, więc ja sobie, wiecie, podkręcam te grzejniki w sypialni. Ale tutaj w tym pomieszczeniu jest cieplusieńko, bardzo ciepło, jest, są gorące kaloryfery, ja właśnie przy nim siedzę, bo ja tak lubię takie gorące, chociaż trochę podkręciłam, bo ja tutaj ćwiczyłam, więc było mi za gorąco. Łazienkę, no to tam muszę mieć gorąco już. I to jest, jeśli chodzi o nasze rachunki, no to no zobaczymy ile, zobaczymy ile nam za to wszystko przyjdzie, no ale na pewno nie jakoś tam dużo, że żeby, wiecie, żeby mówić, że w Niemczech no nie da się żyć, bo to nieprawda. W Niemczech da się żyć. No ja z, nigdzie, ja nigdzie bym nie zamieniła mojego miejsca zamieszkania na, na mój domek, no bo uwielbiam, ale każdy lubi swój dom. Każdy lubi swoje miejsce zamieszkania, czy mieszkanie, czy generalnie, wiecie, każdy sobie tak robi pod siebie. Mi Niemcy bardzo pasują. Wiem, że w Polsce jest sporo śniegu, wiem, że w Polsce tam głównie na wschodzie jest nawet minus dwadzieścia, słyszałam, że tam było, więc to są na pewno nie temperatury dla nas, bo my już przy minus pięciu, tutaj koleżanka mieszka jakieś sześćdziesiąt kilometrów ode mnie i jej córka nie chodzi do szkoły, z tym, że ta jej szkoła znajduje się w takim pałacu, wiecie, takich ogromnych, to są takie wysokie pomieszczenia i to wszystko opalić, no to się im nie opłaca, no to na tydzień zamknęli szkołę, a sześćdziesiąt kilometrów stąd też mają podobną temperaturę co my, czyli tak jakoś minus pięć w nocy, a w dzień jest zero. I jej córka chodzi do, jest przed maturą, czyli do gimnazjum tutaj i przez ty-, tydzień nie chodzi do szkoły ze względu na niskie temperatury. Tak to jest. No ale ja to mogę zrozumieć, bo ym, no taki pałac opalić, yy, no to to jest, wiecie, to jest, to są ogromne koszty. Może tam mają też jakieś stare piece, bo po prostu szkoła znajduje się w byłym takim pałacu czy małym zamku, w czymś takim. Cudowny budynek, no ale to opalić, może mają tam stare ogrzewanie, no nie wiem o co chodzi, ale właśnie koleżanka mi mówiła, że jej córka już tydzień nie chodzi tam e, do szkoły. No, tak to jest. Także bardzo jestem zadowolona z tego, że mieszkam w Niemczech, mi tutaj niczego nie brakuje. Basen mamy, e, mamy gdzie pojeździć na rowerze. O, no trasy rowerowe tutaj są no, wyśmienite. Ja tu mieszkam niedaleko, mam granicę z Holandią. E, północ Niemiec jest dla mnie jak najbardziej miejscem dla mnie, bo uwielbiam te takie właśnie stare budynki. To jest mnóstwo tych takich starych budynków, takich pałaców, e, takich e, zameczków też jest pełno. A tutaj mam też i Hanower, i Hamburg pod ręką, także Hamburg jest przepiękny ze swoim tym, tym, tym całym portem. To nie ma lepszego miejsca. Naprawdę z Polski do Hamburga jest niedaleko, a to jest Hamburg, trzeba zobaczyć, bo bardziej mi się Hamburg podoba niż Amsterdam. W ogóle Holandia nie jest moja, dlatego może, że ta Holandia jest taka droga, bo tam wszystko jeszcze drożej jest niż w Polsce. Za mieszkanie trzeba drożej zapłacić, za kawę trzeba drożej zapłacić, za wszystko. Tam jest wszystko dużo drożej. Tam jest pełno. Amsterdam to jest po prostu miasto pełne ludzi. Niby tam wszyscy dużo jeździ rowerami, ale tam są tłumy turystów w ogóle, bo nie wiem czemu do Amsterdamu tak wszyscy jeżdżą. Także ja wolę swoje Bremen. No i Hamburg też jest turystyczny, ale Hamburg jest tak ogromny i tak położony, że tak można znaleźć takie miejsca, że można się zrelaksować. Ja, no, ja jestem totalną fanką natury niemieckiej. W ogóle na razie ja już objeździłam praktycznie cały świat i Bardzo, bardzo jestem zadowolona, że mieszkam w Niemczech, mi tu jest niczego nie brakuje, aczkolwiek uwielbiam też Polskę i cieszę się, że mam blisko do Polski, bo generalnie to wiecie, z, nie wiem, ze Świnoujścia do Warszawy mam praktycznie tyle samo, co z Bremen do Warszawy. Więc to jest zupełnie co innego niż mieszkać w Londynie, gdzieś w Anglii, w Szkocji, w Irlandii czy w Stanach. To już w ogóle, wiecie, porażka, nie dla mnie, no bo jak tak bardzo mi się zatęskni za rodziną, to ja odpalam samochód i jestem w Polsce. Tak, tak to właśnie jest. Ja idę zaraz do swojego malowania, jeszcze może uda mi się porozciągać chociaż, żeby, wiecie, żeby nie było kontuzji na tych nartach, bo tak się nie chce, nie chce, zawsze się tak odwleka, ale o kontuzję na nartach to nie jest tak ład, tak, tak yy, ciężko. Te kontuzje. Najgorsze jest to, że ludzie po prostu jeżdżą i, i początkujący i nabierają takiej prędkości, wpadają na innych ludzi. Tego właśnie się obawiam. No ale muszę zachować największą ostrożność. No wiecie, się tak boję potem tego bólu, leżeć potem w szpitalu i nie, nie, nie. Także muszę naprawdę na wszystko mieć oczy. Trzeba po prostu uważać. Także to by było na tyle. Ja idę zaraz do swojego malowania, dalej będę czytała. No i jeszcze potem przyjdzie Volker i pójdziemy sobie coś obejrzeć fajnego, może jakieś, w ogóle na razie, teraz mamy taką ochotę oglądania właśnie e, takich filmów podróżniczych różnych, ale na niemieckim kanale. Y, oni pokazują to tak wow, cudownie, cudownie. Tak pokazują te kraje, tak wszystko świetnie pokazują, że czuję się tak, jak ja bym tam była. I śmieję się do Volkera, że nawet jak jestem w tym kraju, to ja tyle nie zobaczę, albo żeby przejść z punktu A do punktu C, to ja muszę się tyle namęczyć i tyle nie zobaczę, co jak sobie położę się na kanapie, włączę sobie e, jakiś program niemiecki podróżniczy. Oni to tam mają naprawdę cudo, cudo, uwielbiamy to ostatnio. Tak wieczorkami sobie właśnie oglądamy takie różne programy podróżnicze. No, także to by było na tyle. Ojej, jak tego dużo jest. Także kochani, pamiętajcie, kciuki w górę, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, za co ja już teraz jestem Wam bardzo wdzięczna. No i cóż, do następnego razu.